Witaj, dziś przedstawię Ci, jak dodać moduł blogowy do sklepu, który standardowo jest załączany do abonamentu sklepu. Przejdźmy do konfiguracja wygląd sklepu, kreator wyglądu i przejdźmy na początek do ustawień modułów, żeby zdefiniować, jak dany blog ma wyglądać, ta strona blogowa. Po wybraniu zakładki sekcji blog masz już przygotowany zakres widoku tego bloga po wybraniu linku, natomiast masz też możliwość zmiany tego wyglądu. Na przykład jeżeli nam się nie podoba logo, umieszczenie loga, możemy wybrać inny moduł, podmienić, zapisać. Również stopka, gdy nie chcemy, żeby klient się tutaj zapisywał do newslettera, możemy zmienić grupę linkową, aby tego modułu z newsletterem nie było. Sposób wyświetlania treści blogowej, czyli tej listy artykułów. Jeżeli chcemy podmienić, wyskoczy nam komunikat, że jeden moduł może być tylko użyty w obrębie tej listy. Musimy wyrazić zgodę na podmianę. No i klikamy na zapisz szablon, aby nasze zmiany zostały zapisane. Szablon został prawidłowo zapisany i przejdźmy teraz do dodawania treści. Po kliknięciu w tą opcję przechodzimy do C M S Zarządzanie treścią i domyślnie jest wybrana strona główna sklepu. Możemy zdefiniować poprzez blog tą sekcję, możemy zdefiniować własne artykuły. Po rozwinięciu listy wchodzimy w tą zakładkę. Widzimy, że już mamy przygotowane wcześniej informacje. Wszystkie posty. Jest to zakres informacji o listę artykułów, jakie mamy dodane do panelu sklepu oraz informacje o kategorii pierwszej, kategorii drugiej, do której możemy przypisywać artykuły. No, na przykład może być to informacja o odzieży, czy artykułach spożywczych, lub też może być to dotyczących takich informacji jak o nowościach w firmie, czy nowościach produktowych. Jeżeli chcemy zobaczyć, jak to funkcjonuje, dodajmy sobie na początek kategorię. Już miałem wcześniej przygotowane kategorię trzecią i link, który się tworzy wtedy automatycznie. Natomiast możemy modyfikować, żeby dopasować do wyglądu odnośnika, który będzie wyświetlany w Google'ach. Roboty te informacje pobierają i dostosować do swojej potrzeby. Zwróć proszę uwagę jeszcze, że opis kategorii mamy możliwy do zdefiniowania, czyli to może być opis takiej kategorii razem ze zdjęciami czy z filmem, jak tutaj. Dodanie filmu, dodanie zdjęcia, dodanie też linku odnośnika do na przykład produktu w sklepie, czy definiowanie, jak ma wyglądać czcionka. Wpiszmy sobie treść.
I zapiszmy kategorię. Przed tym, przed tą akcją zwróć jeszcze proszę uwagę na ustawienia S E O, gdzie możesz definiować własny tytuł strony, opis, słowa kluczowe oraz nagłówek. Te rzeczy są przydatne pod wyszukiwarkę Google, które ułatwiają z robotom Google odnalezienie tej treści, którą sobie zapiszemy. Jeżeli nie wiesz, co tutaj wpisać, nie jest to konieczne. Wszystko jest wtedy pobierane z tytułu, nazwy kategorii, czy z tej treści, którą wpiszesz. Możemy też blokować dla robotów Google wyświetlania, indeksowania taki, takiego artykułu, takiej kategorii w, samych, w samym wyszukiwaniu. Po dodaniu kategorii jest ona wpisywana jako ostatnia. Masz możliwość też jej przesuwania. Obecnie ta kategoria jest pusta. Jak widzisz, pierwsza czy druga kategoria mają przypisane artykuły. Natomiast możemy utworzyć dla tej kategorii artykuł własny. Zwróć uwagę, że po dodaniu artykułu możesz też dodawać w języku polskim czy angielskim, jeżeli masz więcej języków dodanych do sklepu. Tu trzeba pamiętać, że wtedy każdy artykuł będzie osobno widniał i trzeba przetłumaczyć ten artykuł we własnym zakresie. Dodając artykuł, mamy podobną sytuację jak w przypadku tworzenia kategorii, czyli wpisujemy nazwę tego artykułu i definiujemy treść artykułu. To jest to samo, ten pasek narzędziowy jest ten sam co poprzedni. Możesz tutaj dodawać treści filmowe, zdjęcia czy odnośniki, linki, czy też definiować jak wygląd tego, tej treści. Treść artykułu wpiszemy jako przykład. I przed dodaniem zwróć uwagę jeszcze na ustawienia publikacji, ustawienia S E O. Przejdźmy najpierw do ustawienia publikacji, które nam umożliwia zdefiniowanie czy też ustawienie we własnym zakresie, czy dany artykuł ma się pokazać dla klienta już w tej chwili, czy w późniejszym czasie. Będziemy to decydować poprzez naciśnięcie przycisku. Odnośnik, również ten link, który ma się budować, w jaki sposób ma on się wyświetlać w wyszukiwarce Google'a. Możemy tu sobie usunąć. Zdjęcie główne dla artykułu. Będzie to zdjęcie jako miniaturka. Możemy dać zdjęcie z dysku twardego komputera lub wybrać z serwera, z naszego serwera sklepu. Dodamy wcześniej przygotowane zdjęcie, klikamy dwa razy. Tu definiujemy okno, które nam wychwyci dany obraz. Możemy to skalować, chwytając za boki i akceptujemy jako zapisz. Autor artykułu. Możemy zdefiniować imię, nazwisko lub nick. W tym przypadku nazwiemy sobie Sky-Shop. Zdecydować również możemy o dacie publikacji, kiedy ona została utworzona. Nie wpływa to na wyświetlenie artykułu w dacie, którą wybierzemy. Oraz możemy zaznaczyć, w której kategorii ten artykuł ma się pojawić. Poprzez on będzie ten artykuł przypisany. W zakładce ustawienia S E O również możemy zdefiniować własny tytuł pod ten artykuł, opis czy słowa kluczowe oraz nadać treść nagłówka H jeden. Po dodaniu artykułu zwróćmy uwagę, że jest przypisany do kategorii pierwszej oraz kategorii trzeciej. Tu mamy spis wszystkich artykułów oraz każdy z osobna zawiera tą listę. Jeżeli coś nie wyszło, zawsze możemy edytować informacje o kategorii czy artykule. Przy wyborze kategorii klikamy na nazwę i ustawienia kategorii. Przechodzimy do treści, do edycji, do modyfikacji. Jeżeli nam się podoba, to zapisujemy. Jeżeli nie chcemy zapisać, jeżeli jest jednak oryginał poprawny, klikamy na powrót do artykułu, gdzie możemy edytować dany artykuł dodany do kategorii lub podglądnąć lub usunąć całkowicie. Dodatkową konfiguracją wyglądu może być zdefiniowanie również w kreatorze szablonu, tu u góry po prawej stronie, jak chcemy wyświetlać informacje o blogu właśnie na stronie głównej, żeby zachęcić tego klienta do przeczytania jakiejś treści. Gdy wybierzemy zakładkę sekcję blog strona główna, również mamy dostęp do różnych modułów, w jaki sposób będzie nam wyświetlać tutaj ten moduł na stronie głównej, zapis naszych artykułów. Na przykład wybierzmy taki kośny ze zdjęciem po lewej, po prawej treści. Zamieńmy sobie to tu. Zapiszmy. Wróćmy do edycji, aby wejść w ustawienia tego modułu. Po wybraniu przechodzimy do zarządzania treścią. Wybieramy w sekcji blog strona główna oraz artykuły blogowe. Zwróć uwagę na to, że możesz zmienić nazwę tego modułu, który będzie się wyświetlał na stronie głównej oraz pokazywać, które artykuły z jakiej kategorii ma się pojawiać na stronie głównej sklepu dla klienta oraz opcję wyświetlania, czy to ma być od najnowszych, czy od najstarszych artykułów. Po zapisaniu pamiętaj jeszcze, aby dodać link w menu na przykład głównym, górnym, odnośnik, który będzie prowadził do całej naszej listy artykułów blogowych. Robi się to w menu główne i w menu górne belka.
W tym momencie takiej pozycji nie ma, więc dodajmy nową pozycję. Wpiszmy sobie blog i wybierzmy rodzaj kolumny link. Tu mamy informację, że zmiany są konieczne do zapisania. Link do bloga nie jest konieczny do dodawania w sposób ręczny, ponieważ już link jest tutaj funkcyjny. Aby dostać się do niego, wyłącz dodawanie linku ręcznego i wybierz link funkcyjny. Pamiętaj, aby po takich zmianach zapisać zmiany, jakie były wykonane przez Ciebie. Dzięki temu możemy teraz zobaczyć naszą pracę na stronie głównej. Przejdźmy zatem strona główna sklepu. Blog nam się dodał. Zobaczmy, że jest tu lista tych artykułów oraz kategorii, jakie tworzyliśmy. Każda kategoria posiada listę artykułów zgodnie z tym, jaką wcześniej przypisaliśmy. Zwróćmy jeszcze uwagę na stronę główną. Dodawaliśmy moduł bloga na stronę główną w celu wyświetlenia tych artykułów w sposób najnowszych wpisów. Mamy to tutaj dokonane. Podsumowując, dodanie zakładki bloga ułatwi prowadzenie sklepu internetowego, jest korzystnie marketingowo oraz pozwala na lepsze odnalezienie tego sklepu poprzez słowa, jakie wprowadzamy w tych artykułach. Zapraszam Cię na dodatkowe filmy. Na dziś to już wszystko. Dziękuję.